Cześć tu!
Oluś i ta
I tatuś, siemanko?
niezłe wdzianko.
Nie, chyba samochodzianko, nie wiem, operanko, zestawianko.
E, powiedzcie, czy wymyśliliście nowe przywitanie.
No wymyślili, ale nic specjalnego nie było. Wygrał jeden, tylko teraz zapomniałem. Teraz mnie zaskoczyłeś z tym. Yy, dzisiaj wyślę, znaczy dzisiaj, jutro wyślę właśnie do niego gazetkę z trzema yy, tymi rzeczami, ale teraz nie o tym, bo te, dzisiaj o T-Racers rozmawiamy. To jest, ale nie, kochanie, nie jeździ, bo hałasujesz, nie słychać wtedy. To jest, która seria T-Racers?
To jest druga.
Druga seria T-Racers i nowy zestaw, a zjechali się prawie wszyscy yy, z Kabum, znaczy nie z Kabum, co ja gadam za głupoty, z Turbo City.
Po pierwsze już Kabum City się tak nie nazywa.
Tak jest, Turbo City, yy, żeby zobaczyć to oto trenowanie do wyścigów. Bo wiecie, co jest najważniejsze w wyścigu? Co jest najważniejsze, Olusiu, w wyścigu?
No, wystartować.
Dobry start. Czyli na przykład jeżeli ścigamy się autami, nie można gazować, żeby koła nie zaczęły się kręcić, bolcować zaraz.
Czyli jeżeli jak otwieramy, to musimy otwierać.
Ale daj dokończę swoją myśl.
Mniej gadania, więcej otwierania.
Ale to jest ważne. Czyli trzeba dobrze wystartować i to nam pozwoli to potrenować. Chciałem przedstawić ten zestaw. Ten zestaw, moi kochani, nazywa się Wave Wave Racer.
Kraken mi się przyjemnie.
Wave Racer. Ale nie, kochani, nie zasłaniaj, bo wiesz, kto jest gwiazdą tego odcinka? Wiesz, kto jest gwiazdą tego odcinka? Nie ty, nie ja, a zestaw T-Racers, a ty go zasłaniasz.
Zestaw.
A co ty tam upuściłeś? No nie, no nie.
Samochodzi.
Samochodzik. Słuchajcie, otwieramy.
Otwieram cię.
Zaraz wszystko wytłumaczymy.
Mniej gadania, więcej otwierania. Mniej gadania, więcej otwierania.
Dobrze, a to... Dobrze, to teraz ty powiedz, co trzeba zrobić przede wszystkim, bo zawsze o tym zapominamy.
Łapki w górę, subskrypcje i flaga Krakena. <laughs>
I dzwoneczek. Pamiętajcie o tym. Yy, dawajcie łapek w górę jak najwięcej.
Tak.
Jak zapomnieliście, dawaj, dawajcie znowu łapkę w górę, bo im więcej łapek w górę, tym bardziej wiemy, że wam się podobało.
Tak.
Yy, łapki w dół, jeżeli uważacie, że jest beznadziejnie i brzydko, możecie dawać, ale lepiej to już nie dawajcie i nie komentujcie brzydkich rzeczy. Ale to wszystko należy, zależy od was. Wybór należy do was, ale obojętnie gdzie, na którym kanale coś komentujecie, nie sprawiajcie innym przykrości.
Tak.
Prawda?
Tak.
Bo nie zawsze wszystkim wszystko się podoba. My się staramy dla was, żeby było superosko odlo...
Tosko.
odlotowsko. Pierwszy, proszę, nowy pojazd, ultra rzadki, znaczy nie ultra rzadki, tylko specjalny, limitowany.
Jaki ludzie? Limitowany.
I to jest pojazd, yy, mili państwo, krokodylka.
O!
Zobacz, pokaż krokodyl.
Tak, krokodylek, ładny krokodylek.
Tu jest rekin, ale kierowcą jest krokodylek. To jest krokodyl czy rekin?
Poczekaj, pokażę.
No to pokaż widzom, a nie.
Żaba.
To sam jesteś żaba. Yy, uwaga, piszemy w komentarzu. Co to jest?
Pokonam cię.
Czy to jest żaba, czy to jest krokodyl, który ma zębucha? Zobaczcie, jaką fajną ma furę. Z przodu tu jest na pewno rekin.
Pokaż, pokaż, puść.
W środku jest...
No puść.
A, z tyłu ma kałamarnicę. Widzisz, bo mam capki, a po środku siedzi krokodyl.
Puść mnie. Puść mnie. Ja chcę otwierać.
Olusiu, bo już, znaczy ja otwieram, a ty będziesz, bo to będzie, pewnie trzeba będzie zmontować. Zobacz, coś tutaj jest, jakaś niespodzianka chyba.
O, pokaż.
Mu, widziałeś?
A, pewnie wiem, co to jest.
Co to jest?
Takie rzeczy, że w tych saszetkach będzie dołączowane. Nie. Nie, nie ma wątpliwości.
Nie, no co to jest? Zobaczmy, co to za niespodzianka w tym Olusiu, Tatusiu.
Otwieram.
Na szczęście tu nie będzie dużo do składania. Ała! Strzeliło mi.
Pachołki.
A, pachołki, bo to... Ała! Ale mi strzela. Tak nie róbcie, lepiej przecinać.
A gdzie są pa... Ale poczekaj. Odłóż tak.
Co?
Drugie.
Są pachołki, syneczku, poczekaj. Teraz otwieramy.
A
Ała!
Ale nie ma nic do składania prawie.
Dobra, to jest meta, do której będziemy dążyli, żeby dojechać i mamy nadzieję, że nam się uda dobrze wystartować. Pachołeczki są po bokach.
Pierwszy.
Nie, czekaj, tak są pachołeczki, żeby jechać torem i żeby trafić w metę.
A drugi.
Drugi tu. Wiesz? A znaczy, oczywiście możecie stawiać gdzie chcecie, ale takich jest ich trzech.
Zaczynamy od saszetki. Od saszetki.
Poczekaj, bo musimy przesunąć, żeby było wszystko widać.
Tato jest to tak blisko.
Poczekaj, tłumaczę. Zobaczcie. Tu macie wajchę, którą... Poczekaj, w którą stronę? Do przodu. O, pchacie i wtedy wam się tu kręci. I musicie wycelować.
Jest zielone!
No ale to nie, ty musisz nacisnąć w tym momencie, zanim zacznie się, przestanie kręcić. Wiesz? Czyli patrzymy. Na razie zaraz zobaczysz, kochanie. Pokazuję teraz widzom.
Jest.
To patrz w ekran.
I a, i drugi.
Patrz w ekran.
Będzie tu.
Nie, no tutaj będziemy jechać tędy, to nie. Zakręcamy, czyli trzymamy. No. To się kręci i w odpowiednim, jak jest zielone, powinniśmy nacisnąć. Jeżeli naciśniemy, gdy jest czerwone, to zobaczycie, co się stanie. Jak naciśniemy, a nie zdążymy nacisnąć, zanim się przestanie kręcić, to kończy się czas i też przegrywamy. Czyli trzeba w odpowiednim momencie wystartować. Tak, Olusiu?
Tato, ja to...
Dobra, teraz stronę widzów to zrobisz, a potem zobaczymy przy mecie. Kto pier... A ty nie, z oryginalnego zestawu, bo wszyscy będą chcieli kierowcy spróbować, tak?
Tu?
Tu. I teraz pytanie. Ja ci kręcę, ty?
No ja chcę.
Dobra. Ale nie, to musisz patrzeć.
Nie, tak.
O, poczekaj, poczekaj, bo to najpierw... Ale nie trzymaj tutaj. Wystarczy raz i ono się kręci, wtedy naci... Ale nie ma, poczekaj, nie teraz.
Tak, no tak.
Jeszcze nie. O, dobra. Gotowy?
Tak.
Uwaga. No, dawaj.
Jej! Czyli dobrze wystartował. A teraz spróbujemy, zobaczymy, czy trafisz na czerwony. Czyli musisz czerwony, czyli źle jakby wystartował. Zobaczymy Olusiowi, czy to wyjdzie.
Sprawdzę.
Zaraz zobaczycie to bokiem. Na razie na wprost nowa wajchę.
Na wajchę trzeba.
I puszczasz. I tu już.
A już.
Raz.
No okej.
Poczekaj. Okej, jeszcze raz. Uwaga, raz, kochanie.
Tak, raz.
Raz. Ja mam zrobić, czy ty?
Tak ty.
Coś nie w tym miejscu.
A!
Jakiś robak. Teraz tata spróbuje zrobić źle.
Tak ty.
Poczekaj, bo wyskoczył kierowca. Jest jeszcze trzecia opcja. Usiądź, bo ci nie widać, kochanie. Przesuń się.
No i tu jest to do kliknięcia.
Nie, tu może jak się coś zblokuje.
Sobie.
Czyli teraz próbujemy na czerwonym. Uj, pff.
<laughs>
Nie, mi też się udało, czyli trudniej jest czerwony.
Żeby się nie rozbiło telefon.
Kamerka. Teraz ty próbuj na czerwony trafić. Uwaga. O właśnie, wtedy jak źle, w złym momencie, czyli jak się zapala nam światło yy, czerwone, żółte, zielone i nie w tym momencie.
Ale puść! Bo ja tylko chcę strzelić tym razem widzów.
I teraz, co? Nie, nie, już widzów nie, zobacz, bo już nam się prze... Zaraz się wyłączy nagrywanie i co wtedy? No, raz i puszczasz. Tylko mocno, synku, do końca, poczekaj, spokojnie.
A, okej.
Do końca i puszczasz, no. Nie, nie trzeba tu dużo siły. O, niestety! I jeszcze trzecia opcja, kochani, jest taka, że zobacz, nakręcamy i długo myślimy, bo się boimy, że w złym momencie naciśniemy i kończy się czas i wtedy też przegrywamy.
Okay. A jaka? Tak.
Widziałeś? Dobra, teraz będziesz dużo, tylko tu bokiem do widzów.
Okej.
Ja tu ustawiam, zobaczymy, czy... Poczekaj, puść, kochanie. Tylko będziesz musiał ewentualnie się przesunąć.
O, tu będę.
Tu będziesz, dobra. Może się przez chwilę nie widać. A, nie, poczekaj, jeszcze tu musimy przesunąć. O, tak, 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 żebyście widzieli.
Powiem ci kiedy.
No już, bo tu nie będzie widać.
Okej.
Stawiamy słupki, żebyś między nimi przejechał. Uwaga. No. Hop.
Okay. Kręci się.
Kochanie, musisz, patrzcie. Tu jest, Olek popełnił taki błąd, że zrobił do połowy. A to trzeba do końca i puszczamy i się kręci, widzisz?
Okej, to Okej.
Naciśnij. A, o, dobra. Czyli pamiętasz? Do końca i już, dawaj, no. Poczekaj, uwaga.
Okay. Co się stało?
Ostatnia próba semafora. Uwaga, naciągnięte. Wow!
Chyba wystrzeliło.
Brawo! Strzeliło, tylko nie trafiłeś w metę, czyli wpadłeś.
Ja idę po...
Nie, już nie idź, nie idź, nie idź. Wpadłeś za, w, w poślizg. Poczekaj, zrobimy tak, żeby ci było wygodnie. Teraz z krakenem może. Krakenem, żeby, poczekaj, bo będzie też dalej.
I tak się okazuje, że ten ma tylko takie...
Poczekaj, chodź, chodź, chodź.
A ja ja wziąłem jego.
U, fajne są.
No mówiłem, że jest fajny. Patrz, odsuniemy, troszeczkę odsunę kamerkę.
Ej, trafi to.
Trafi, oni tu blokują, zaraz zobaczycie. Czekajcie, odsunę, żeby było lepiej widać. Oluś ma już wszystko opanowane.
Trzy.
Poczekaj. Opanowane, żeby...
Dwa.
Nie, jeszcze nie. Usiądź normalnie może.
Nie. Tu jest wygodniej.
No ale kochanie, to ma być tak.
Trzy.
Poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
Trzy, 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 trzy.
Czekaj, jeszcze nie. Żebyś nie miał za łatwo. Czyli też musicie wycelować. Uwaga, Olek zaczyna. No. No, szybko, szybko. O. Nie wyszło nam, jeszcze raz. Uwaga, Oluś, bo jak zwykle nie ćwiczymy, tylko robimy to, co na live. O, właśnie, trzeba... O, niestety się nie udało, Kraken odpada.
Jej!
O, teraz następny.
<laughs> Teraz ja.
Nie, teraz ja.
Teraz następny. Teraz następny.
Dobra, Olek, uwaga. O, odpada kolejny, a to był, wiecie kto to był? To był yy, koleś, który ma swój kanał. Ciekawe czy na YouTubie, ale nie rzucaj tam, nie, on już był, on już startował. Pan yy, piłeczka. Uwaga. Nie, wiesz co, bo to musi załapać. O, i puszczasz, puszczasz i teraz. Jeuu! Mamy jednego ze zwycięzców, znaczy jest dwóch, którzy, którzy przeszli trening startu.
Wygrałeś drugie miejsce. Tylko mogą trzy, trzy osoby przejść.
Uwaga, następny pingwin.
Nie!
Dawaj, dawaj, teraz tego, teraz tego, teraz tego, teraz tego, a potem ja spróbuję, ok?
Kukulaka. Teraz, potem kukulaka.
Uwaga. O, odpada! Kolej... Kolejnym będzie zawodnikiem, jak on się nazywa?
Kukulaka. Ja, ja go nazywam Kukulaka.
Kukulaka, to ma czaderskie auto, czyli do końca ekstra. Uwaga. Jej, to lepiej jeszcze podrzucał dwóch przeciwników, nie widzieliście tego? Hulaka, hulaka. A jest w finale i zostało nam, bo już część było zrzuconych, zostało nam tylko dwóch.
Zostało nam tylko...
Dwóch. Dwóch. Uwaga, Olek jednego i ja ostatniego. Uwaga. Olek, przygotuj się.
Ja wejdę tu.
Dobrze. Przygotuj się do końca, żeby się zaczepiło. Ekstra. Jeee, ale samo auto pojechało, a kierowca, a kierowca z bombowca, ale bez kierowcy to się nie liczy.
Ale trafiłem! Ej, trafiłem.
Wiesz, kto wygrywa wyścig? Auto z kierowcą, a nie sam kiero-, samo auto albo sam kierowca. Uwaga. Widzieliście, jak wyskoczył sam Kraken i ostatnia. Teraz ja miałem, poczekaj, teraz ja. Nie, ja, ostatni daj.
Nie, ja, nie, ja, okej.
Uwaga. Kibicujcie, tata się jak zwykle myli.
Teraz ja bronię! I, a, sa, ja, i, a, sa, ja, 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 ja.
Widzicie? Małpeczka.
O, coś się tu popsuło. O, poczekajcie jeszcze raz, poczekajcie.
Za chwilą.
Nie, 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 to się nie liczyło. Poczekaj, poczekaj, już cicho. Bo tu jak dobrze włożycie, właśnie muszę wam pokazać. Jak dobrze włożycie, to naciągając, on się cofa razem z tym.
Przegrałeś. Dawaj.
Uwaga. Je, trafiłem cię w stopę. I tym sposobem, mili Państwo, kończymy na dzisiaj.
Ej, pachołek, pachołek.
Dziękuję. Dziękuję.
Spróbuj ostatni test, pachołek.
Dobra, to widzów. Pachołek, pachołek widzów. Ja ci ładuję, a ty strzelasz.
Okej.
Czyli można wystrzeliwać tak naprawdę wszystko. Czyli super strzelnica.
Ej, jeszcze to, jeszcze to.
Nie, no to to nie. No dobra, to. Okej. Uważamy, patrzymy. Poczekaj, bo to ciężko będzie. Poczekaj, bo ja to muszę załadować i potem dosunę. Dawaj, uwaga. Yeah! Come on, everybody jump around.
Wszystkim się da.
Piąteczka. Siadaj, bo musimy się pożegnać z widzami.
Da się wszystko. Ej, da się.
A wyłączysz tym, tak? Tylko żebyś... Poczekaj, którym? Nie, wyłączysz oryginalnym. Wyłączymy oryginalnym, tylko poczekaj, przysunę nam kamerkę, żeby dojechało do yy, wyłącznika.
Ale chyba, że ja nie trafię.
No masz trafić. Uwaga, tym sposobem, poczekaj, ale zanim, zanim skończymy, pamiętajcie, zostawcie ła, subskrypcję i dzwoneczek i trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem.
A jeśli nie trafię, to będę strzelał łapki w górę.
Pa, hej, pa, uwaga, ja ci ładuję, a ty strzelasz. Uuu.